Hej wszystkim, witam na kanale Yabede. Rozpoczynam serię na PlayStation 4, oczywiście z World of Tanks. Zobaczymy różnicę między PC-tem a PS4. Oczywiście różnicą pierwszą są mapki, które, co tu dużo mówić, różnią się. No niektóre są takie same, ale niektórych w ogóle nie ma na PC-cie, tylko są na PlayStation. A szkoda, bo bardzo ciekawe są. Dobra, nie będę przynudzał, zaczynamy. Pierwsza mapka, jaka się wczyta, będzie pierwszą z kolei, jak to się mówi. Pierwszą w tym cyklu. Dobra, tier 5. Nie pamiętam, czy on miał do ograniczenie do szóstych czy siódmych. No zaraz zobaczymy. No chyba, że wyrzuci na piątki, to już nie będziemy wiedzieć. Ensk, wojna. Też jest na tym, na PC-cie, ale chyba wojny nie ma. Chyba, że się mylę. Dobra. Tak będzie, jak to się mówi, gra zapoznawcza. Wy zobaczycie mapę, a ja spróbuję nie zginąć. Dobra, wczytuję się. No i zaraz zobaczymy, przeciwko komu gramy. Szósteczki. Dobrze jest. Dobrze jest. Aha, z tej strony zaczynamy. Zobaczcie, tak wygląda Ensk wojna. Po tej stronie coś tam. Takie to mapki są na PlayStation. Ja ogólnie mam słabego kompa, także nie mogę powiedzieć, jak to tam jest na PC-cie, czy taka jest jakość, czy może lepsza, czy gorsza, no bo praktycznie ja gram na tych jednych ze słabszych ustawień, no bo tak mam. Ale dobra, spróbujemy coś tu zrobić. Barykady, widzicie? Troszeczkę to inaczej wygląda. Spróbujemy tędy przejechać tam do nich.
Dobra, tu coś jedzie. Lajcik. Super. O. Super. O Jezu, szybko taran. Dobra. Spadamy. Teraz nie, tu też nie możemy wyjechać praktycznie, bo nas zlinczują. Obróć się, obróć się, obróć się, obróć się. To jest to. No, aha, kierowca dostał, dlatego to wszystko trwa. Tak pięknie właśnie. No, na ogrysku jestem, także na długo nie... No, oj, się zacięło działo. Także widzicie, tak wygląda Ensk wojna. Trochę inaczej. Nie będę przynudzał, to będzie krótki odcinek. Przeskoczę jeszcze na innych graczy, żeby tylko pokazać. Widzicie? Tu wcześniej stały pociągi, nie można było tak przejechać. Teraz wszystko takie w gruzach. Następne. O, tu już przy bazie. Tutaj, tak trochę za szybko, sorry. Dobra, następną. O, tu widzimy Polak gra jakiś, Dariusz. No. Wyparował. Tutaj mamy następny czołg. T28. No, kapują panowie. Tutaj z tej strony znowuż to tu już byliśmy. Tu hecerek był, też wyparował pan. Dobra, no i tak mniej więcej ta mapa wygląda. Jest troszeczkę bardziej taka przydymiona, tak więcej wysepek, więcej jest gdzie się schować. No, także jest różnica. Dobra, dzięki wszystkim. Na razie, cześć.